Pan radny Tomasiak w sprawie porządku obrad.
W sprawie wniosku przeciwnego do radnego Wereszczyńskiego.
Proszę bardzo.
Panie Wiceprzewodniczący, Szanowni Radni, Panie Burmistrzu, Szanowni Mieszkańcy Lubartowa. Również proponuję radnemu Wereszczyńskiemu lekturę zarówno tego wyroku WSA, jak i NSA, bowiem tam obstrukcja przewodniczącego również polegała na tym, że tam był wniosek o odwołanie przewodniczącego, a przewodniczący tego dnia był na sesji Rady Miasta, patrzył się, co robią radni, świadomie nie podpisał listy, a później skarżył prawomocność obrad, bo radni tego dnia przewodniczącego zmienili. Więc polecam te wyroki i proponowałbym nie dywagować, tylko spójrzmy na orzecznictwo i nie działajmy w sferze wydaje mi się, gdyby było tak, a mogłoby być, tylko opierajmy się o tym, co już wiadomo jest w polskim orzecznictwie. Dziękuję.
Dziękuję.